Pokażę Ci, jak wymontować i naprawić nadkole. Jak widzicie, tutaj pęknięte, czyli jak wymieniłem tą oś, pękło nam nadkole. Koszt takiego nowego nadkola 250 zł. Także spróbujemy to naprawić.
Dzisiaj?
Tu mamy małego pomagiera, ze mną jest, pomaga nam mój syn Eryczek. Jest jedna śruba tu, jedna śruba tu od spodu, tu jest druga i tu pod tą uszczelką,
Tata, to opona ma fajne włosy.
no, pod tą drugą uszczeleczką pokażę Wam. O, wiecie, w miarę tego nie zniszczyć.
Tata, to też Sejusa. Tata.
O, pod uszczelką są kolejne śruby i tak wszystkie dookoła są śruby.
Tata.
Także bierzemy się za odkręcanie.
Tata.
I tak wygląda to po odkręceniu. Mamy tutaj gumową listwę, no, pełno jakiegoś brudu, ale nie widać zacieków, jest ok. To odkręcone, to nadkole trzyma się na 9 śrubach. Jak widać, tu nam złą ostrość, o, tu nam pękło. Tak to wygląda od środka. I co tak to wygląda, będzie do wyczyszczenia przy montażu. Także zabieramy to do garażu i będziemy coś z tego modzić.
Tata też model.
Cześć, witamy Was w garażu. Ja z Erykiem, mój pomagier. <laughs> Dobra, bierzemy się za klejenie tego. Najpierw bierzemy, no wiadomo, najpierw musimy to umyć, żeby było czyste, ładne, eleganckie do klejenia. I tu naklejamy tę szparkę, dociskamy i sklejamy to super glue. Super glue skleimy, żeby to trochę wzmocnić. Co tam?
Tata, odostać to.
Możesz. I tak, od wewnętrznej strony będziemy to później, jak to skleimy, będziemy to łączyć żywicą, matą szklaną i później zobaczymy, mam taki patencik jeden, zobaczymy, czy mi się to sprawdzi. Ale to zostawię jako niespodziankę, jak to zrobię, żeby zamaskować to pęknięcie. Na razie bierzemy się za czyszczenie. Teraz tak, mamy już, tutaj już skleiłem, wstępnie to wyczyściłem. Ja to będę akurat czyścił już później tak ładnie na biało się to zrobi, ale już po skończonym efekcie, więc i tak jeszcze się będzie kurzyć na pewno, także spokojnie. Smarujemy krawędź super glue Ja już posmarowałem i tutaj na zewnątrz dajemy sobie klej i z drugiej strony też dałem klej jeszcze raz, żeby zabezpieczyć. Nie będę teraz tego przekręcał, żeby się to bardziej nie rozwarstwiło, ale jak to wyschnie, teraz czekamy z 10-15 minut. Czekamy i wtedy będziemy nakładać sobie żywicę. Podocinamy sobie żywicę, włókno takie szklane, przepraszam, nie żywicę podocinamy, tylko włókno szklane, bo jak można żywicę pociąć, jak to jest w płynie, tak? Także włókno szklane sobie przygotujemy, pokażę wam, jak się robi, jakąś tam tą mieszankę, utwardzacz, włókno szklane i żywica. Podocinamy sobie elementy i od wewnętrznej strony będziemy to wzmacniać.
Pip, pip.
Dobra, to czekamy 15-20 minut. Tak, mamy już to sklejone.
Wysnęło.
Wyschnęło, jak to Ryczek mówi. Wyszło to tak. Można dotykać sobie. I teraz tutaj docinamy tutaj ten włókno i rozrabiamy i kleimy. Mamy już takie pocięte, nie chcę tego dotykać palcami, żeby się nie chorcować później. Matę. Rozrabiamy proporcje żywicę z utwardzaczem. Rozrabiamy i smarujemy tutaj pędzelkiem. Nakładamy warstwę, smarujemy drugą warstwę, smarujemy i trzecią warstwę. I smarujemy i tak zostawiamy do wyschnięcia. Po nałożeniu jakiś taki trochę kolor zmieniło. Jakiś taki trochę zielonkawy. Trzy maty dałem. Naszykowałem sobie 4, ale mówię 4 to będzie za grubo. 3 na krzyż. Raz pionowo, raz poziomo, raz pionowo.
Tego usiądę. Bo mi będzie spać.
Dobra. I tutaj mamy na tym no, żywicę. I co? Poczekamy. Teraz musi poczekać to do jutra, żeby to wyschło. I ładnie tutaj obrobimy, wyczyścimy. I co? Będziemy to z drugiej strony robić. Tylko już nie żywicą, tylko inaczej, innym sposobem. Zobaczymy, czy ten sposób mi wypali. Także do zobaczenia jutro. I siema, z powrotem. Jestem przy przyczep.
Nowy odcinek.
Nowy odcinek? Nie, to jest ten sam odcinek. Tak wyszło to nadkole nam.
Tutaj nazywa to się nowy. Tutaj ten.
Nowy, no kolejna część, bo teraz wróciliśmy, naprawiliśmy. Ogólnie powiem wam, miałem pomysł, żeby to zrobić opalarką tutaj i trochę zmatowić, nie?
Dzisiaj.
Ale się okazało, że ten plastik się robił żółty, więc trochę nie bardzo to opalarką robić. Zmatowiłem to trochę papierem białym, tym sprayem psiknąłem, więc wydaje mi się, że będzie dobrze. Teraz bierzemy za czyszczenie tego i montaż z powrotem, czyli na te raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 śrub mocujemy. Dwie od spodu i resztę tutaj po nadkolu. Dobra, bierzemy się za czyszczenie.
Tak wygląda efekt. Efekt końcowy. Przymocowane, zamocowane. Trzyma się. Trzyma się. I to tak się trzyma. No dobra. Także to mamy skończone. Mamy skończone. Przepraszam tu za przerwy techniczne, ale Eryczek tu przeszkadza. No dobra. Także bierzemy się za następną rzecz. Także do następnego filmu. Jak Wam się podobało, zasubskrybuj kanał, łapka w górę i zapraszam do komentowania. Cześć, trzymajcie się.